Szukałem wierzących ludzi, którzy będą mieli te same wartości, aby dzieci w szkole mogły się modlić, mogły poznawać świat, historię z perspektywy Bożej, przyrodę, jak Bóg stworzył niezwykle cały wszechświat, a nie z perspektywy darwinistycznej czy niebożej, czyli bez Boga, bez kontekstu Boga, bo wtedy tworzymy bezbożnych ludzi. No co zasiejesz, to zbierzesz. No to jest prawo, które każdy rolnik zna i każdy człowiek sensownie myślący, przyczynowo-skutkowo wie, że jeżeli sieję nauczycieli wierzących, to będę miał osobę, którego światopogląd jest wiara. Jeżeli niewierzących, bez kontekstu Boga, no to później trudno mówić, dlaczego moje dzieci odeszły od Kościoła czy od Boga.